Proszę Państwa, to jest troszeczkę taki clickbait, bo tytuł to jest potrzebna pomoc i rzeczywiście pomoc jest potrzebna, ale nie mnie. Ja, jak widać, jestem w szpitalu sobie tutaj. Leżę po operacji kręgosłupa, nie mogę za bardzo się ruszać. Ale pomoc, o której mówi tytuł tego filmu, to jest pomoc dla kogoś innego, bo nie wiem, czy pamiętacie, ja jakoś tak pod koniec grudnia zeszłego roku organizowałem na pomagam kropka p l taką zbiórkę dla Domu Małego Dziecka na Alei pod Kopcem dziesięć A w Krakowie. My sobie zrobiliśmy taką paczkę firmową, później z Łukaszem, moim przyjacielem, pojechaliśmy, zawieźliśmy te wszystkie rzeczy, które kupiliśmy ze środków, które zebraliśmy. Przekazaliśmy je na, na ręce koordynatora i wtedy też dowiedzieliśmy się, że ta pomoc jest potrzebna przez cały rok, a zwykle właśnie pojawia się tylko i wyłącznie w grudniu i później ludzie zapominają. My wówczas się określiliśmy tak, że nie zapomnimy o dzieciach na Wielkanoc. No i ja jakoś parę dni temu napisałem do szefa ośrodka z pytaniem, jakie tym razem są potrzeby, co możemy zrobić. I okazało się, że na Alei pod Kopcem jest też numer dwadzieścia sześć, który od tamtego czasu był remontowany. Remont już się kończy, ale zostało jeszcze parę rzeczy, które trzeba zakupić. I dostałem od pana dyrektora właśnie taką listę rzeczy, które są jeszcze do zakupienia. Jakieś pojemniki na mydło, pojemniki na papier toaletowy, naręczniki, wykładzina do niektórych pomieszczeń. To wszystko jest na liście, którą znajdziecie pod linkiem, który jest tutaj w opisie tego filmu na YouTubie. I tam jest też link właśnie do składki na pomagam kropka p l. I jak ja to sobie policzyłem, bo tam w większości rzeczy potrzebne jest, są po dwie sztuki, jest duża liczba lampek potrzebna, lampek biurowych, w sensie lampek na biurko, żeby dzieci mogły siedzieć przy biurku, uczyć się, bo ten nowy ośrodek to będzie około czternastu osób, w sensie czternastu wychowanków, to będą dzieci obojga płci w przedziale między dziesiątym a osiemnastym rokiem życia, więc oni potrzebują gdzieś usiąść, żeby móc odrabiać lekcje oczywiście. No i sześć takich lampek też trzeba zakupić. To wszystko jest opisane. Ja znalazłem to w necie, zrobiłem screenshoty, wszystko sobie poczytajcie. I to wideo jest właśnie po to, żeby dać Wam znać, że taka zbiórka już ruszyła. Będzie trwała przez najbliższe dwa tygodnie, kiedy ja tutaj będę sobie dochodził do stanu używalności, a Wy w tym czasie możecie wpłacać pieniądze i daj Bóg, przez najbliższe dwa tygodnie zbierzemy Te, to jest chyba coś około dziewięćset szesnaście złotych. Zbierzemy te pieniądze, będziemy mogli kupić te wszystkie rzeczy, które są na liście i kiedy ja już będę bardziej mobilny, zawieźć je właśnie znowu pod adres Aleja pod Kopcem, tak żeby, żeby zrobić coś dobrego, tym razem na Wielkanoc. Więc kto może, niech wpłaca, kto nie może, niech weźmie pod uwagę inny sposób pomocy, bo z tego, co rozmawiałem z panem dyrektorem, jest mnóstwo mebli, które trzeba poskładać, więc jeżeli jest jakiś chłop, który miałby czas w najbliższy weekend albo w najbliższe weekendy pomóc, to tam, tam, tam będzie dużo roboty. Ja niestety jestem po operacji kręgosłupa, więc ruszyć za bardzo się nie mogę. No, ale na tę chwilę zajmijmy się zbiórką. Mam nadzieję, że ktoś będzie w stanie jakiegoś złocisza tam wrzucić. Ja już swoje dorzuciłem i tak jak mówię, przez najbliższe dwa tygodnie zbieramy dla dzieci, więc zachęcam do pomocy. Pomoc nie dla mnie, pomoc dla dzieci i życzę wszystkim miłego dnia. Dbajcie o siebie.